Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i was w kolejnym odcinku z Phasmophobii na kanale, moi drodzy, a dzisiaj zagramy sobie na Tanglewood Drive'ie, na trybie koszmarnym. Tyle itemów ile mamy, kto wie yy, dlaczego tyle tylko itemów mamy w sumie, bo mamy większość, ale i tak nie jest full, full van. Dlatego, że wczoraj, moi drodzy, graliśmy sobie Apokalipsę, która udała się za pierwszym razem. Jak ktoś jeszcze nie zapoznał się z odcinkiem dzisiejszym, który został wrzucony o dziesiątej, to tam jest wycinek tego streama, kiedy właśnie dopiero co zacząłem właśnie i zacząłem pierwszą grę i udało nam się wykonać, także możecie sprawdzić sobie, jak ona się potoczyła. Polecam, bo naprawdę było dość zabawnie, że tak, takie szczęście mieliśmy w miarę. No i co? Zaraz tysiak, moi drodzy, jeżeli chodzi o subskrypcję. Ja tutaj wymienię oczywiście yy, nazwy ludzi, bo to wiadomo, ja jestem bardzo wdzięczny za wszystko, także Brzeza, dziękuję bardzo za suba, Kokser, dziękuję również za subskrypcję, Kuroshi, dziękuję bardzo za suba, Michu Life, dziękuję bardzo, Lawisz, dziękuję za subskrypcję, Fafik, Mordeczka, Jakub, kurczę, Deprzemo, co my tu jeszcze mamy? Niepoko, dziękuję bardzo, Borys, Marcinok, Arken, Crive, dziękuję wszystkim za subskrypcję, dziękuję, że dołączyliście do naszego community, moi drodzy. No i co? No i po prostu gieręczymy sobie dzisiaj na koszmarze, na Tanglewoodzie, na spokojną gierkę. Dzisiaj, jak ktoś będzie chciał, moi drodzy, to o dziewiętnastej będzie strumyk z farmienia po prostu pitosu w Phasmo na Camp Woodwine'ie. Będę grał sobie ze swoim przyjacielem, panem Kingslayerem, sobie będziemy, kurczę, grali we dwóch. Sobie przefarmimy troszkę pitosu, ponieważ jestem biedny. Więc jak ktoś po prostu chce wbić sobie, pogadać na czacie i tak dalej, to zapraszam. A we wtorek będzie stream z widzami, to dam znać jeszcze oczywiście, żeby nie było. Ale to jutro chyba dam znać po prostu, wiecie, na spokojnie. Także tak, uuu, Pichan, jaki piękny cosplay. Eee, dobrze, moi mili, jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o lajkajcie, o subskrypcji na kanale, jeżeli jeszcze nie posiadacie, eee, komentarz tylko i wyłącznie, jeżeli chcecie, moi drodzy. No i tyle. I dziękuję wam za wszystkie, kurczę, tutaj w ogóle lajki, za komentarze, za subskrypcje. Dziękuję wczoraj za obecność na live w ogóle, moi drodzy. Ci, którzy byli, bardzo dziękuję. Dziękuję też za wszystkie dotacje ogólnie. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny, moi drodzy. Jestem bardzo wdzięczny, kurczę, za to, że jesteście po prostu i że chce wam się y, oglądać mnie po prostu. Naprawdę jestem mega wdzięczny za to. Także dziękuję, dziękuję jeszcze raz, że tworzy, tworzymy sobie takie właśnie nasze community fazmofobiowie, moi mili. Każdy, kurczę, może się odnaleźć tutaj. Wiecie, jak jest. A on rzucił tym? Nie chcę przy... Zaryzyk... No i to ta gra niestety... To było coś metalowego, Piotrze, słyszałeś to, ale próba... ale widzicie. Ja jestem Sigma Mailem. Ja po prostu tutaj nadzwyczajnie na świecie... Ja, robię... ja się nie boję robić tych zdjęć, naprawdę. Nie boję się. Ja się po prostu nie boję robić tych zdjęć. Bo po prostu jestem gigaczadem, wiecie, o co chodzi. Głównie nam zależy na tym, żeby po prostu zgadnąć duszka, moi drodzy. Nieprawdaż? Myślę, że tak. Lusterko. Okej, no jest to piwnica, owszem, dobrze. Zrobimy zdjęcie. Trzy gwiazdki, okej, spoko. Be gone, hot!
Hey, the hug. Thank you. Okej. Uuu, uuu. Nasty. Ona teraz otwiera na górze, ty, moi drodzy. Co się odpieprza troszkę. Zaraz zajrzymy sobie w lusterko oczywiście. Ja mam pilsy, więc spokojnie zażyjemy sobie tutaj, nie? Ja. Okej, okej. Jest to sas ogólnie troszkę, nie powiem. Sprawdźmy jeszcze raz. Czyżby twinsy jakieś, moi drodzy? Jest to chyba możliwe ogólnie, nie jestem pewien, ale kurczę, no pokazuje piwnie, nie? Oj, oj, oj. A musiało mi trochę zjeść tej psychiki, moi drodzy. Oj, oj, oj. Proszę nie zabijaj mnie, nie mam itemów na kolejną grę. Mamy problem. Troszeczkę. Nie ukrywam. Uhuhu. No cóż. Co się ze mną dzieje? Widzicie to? Lewituje. Okej, well that was fun. Okej, koleżanka jest wolna. Nie jest to żaden moroi ani nic, ale... Uuu. U, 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 moi drodzy, dobra. Nie jest to Tchaj, nie jest to ten. Ciekawe, ciekawe muszę przyznać, że kolega, koleżanka postanowiła schuntować już. Weźmy wszystkie pillsy, jakie mamy, bo to raczej must have w tym momencie. To, to termometr, jazda. No, nie spodziewałem się huncika, przyznaję. Nie spodziewałem się huncika, a proszę bardzo, jednak nie. A naprawdę, wczorajszy live był niesamowity dla mnie, kurczę, ta apokalipsa. Super, super nam to wyszło, naprawdę. Spirit Boxa mamy, więc zaraz spytamy koleżankę. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Okej, chyba małomówna koleżanka troszkę. Dajmy tak range'a tutaj może. Rzuciła czymś potężnie. Tutaj M F trzy. Okej, okej. Wiem, że po ciemku siedzę, moi drodzy. Nie jest to najmądrzejszy pomysł, ale no, Spirit Boxa musieli się sprawdzić. Dotyka te takie boksy, gdzie się przechowuje żarcie. Więc chodźmy szybko po U V, zobaczyć, może będzie akurat ultrafiolet jakiś, nie? Może akurat będzie ultrafiolet. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Weźmy sobie tak. To, to i to póki co. Sól zaraz sobie przyjdziemy wziąć na spokojnie. A razem ze smudge'ami chyba. Jeden smudge, sól i krucybomba raczej. Także ja. No dobrze. Dobrze, dobrze. Zgaśmy światełko po orby zobaczyć. Uuu, indeed, dobra. Tam orby. Mili moi. Orbiksony se latają bardzo ładnie. Okej, czy tutaj zostawiasz U V jakieś, co? Chyba niestety nie.
Może E M F jakiś większy, co? Niezbyt raczej, ale skoro tak tutaj bardzo lubisz dotykać, to w sumie wiesz, wrzucę ci tutaj dotsa, kolego. Koleżanko, sorry. Temperatura tutaj taka, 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 taka dziwna, powiem wam naprawdę. A sprawdźmy tamten pokój, gdzie nas rzucał, wiecie, tak przed chwilą w sumie, tak. Tak z ciekawości tylko. Pewnie normalna będzie raczej, co obstawiam? Ja, dwadzieścia stopni, nie wiem jakim cudem on tutaj w sumie rzucał. Nie będę ukrywał, że jest to dla mnie troszkę dziwne. No ale well. Weird shit happenings, nieprawdaż? W tej grze szczególnie. Okej, zgaśmy światło. Zamknijmy drzwi, chodźmy do wana zobaczyć może docika jakoś ujrzymy coś. Weźmiemy sobie sól, ale głównie po fotę chyba, nie? Raczej, bo nawet w Rajfik nie może, we-, nie może być nawet w Rajf, więc tak wiecie o co chodzi. Mm, weźmy sobie tak. Mm, smudge sticka, sól, krucybombę. Okej. Czy ja coś tutaj dojrzę na tym dociku zaraz, co? No, Orbiksony sobie lekko latają, widać się ogólnie rzecz biorąc, to fakt. Fakt, fakt, ale tylko raz na jakiś czas się respią. Widzicie, raz zauważyliśmy przed sekundą, ale już teraz, kurczę, na... Na. No dobra. Nie ma co. Mm, questy mamy tak, świeczka, kadzidło. O Boże, przepraszam, mi się troszkę odbiło tak. O, dobrze. No dobra. Spoko Maroko. Palmy światełko, bo to wiadomo jak jest. Może coś w książce zapisał? Nie, myślałem, myślałem. Trzeba i tak drugą książkę też przynieść ogólnie na tą część jakby. E, dobra, dajmy sól tutaj i tutaj może. Niech sobie stepnie może zaraz kolega, koleżanka, sorry. Sorry koleżanko, że cię nazywam kolegą, no ale jest jak jest, tak? Musisz to zaakceptować. Musisz to zaakceptować. No nie, nie, obe, nie obeszłoby się bez remonciki le, uu, le, lekkiego, wiadomo jak jest. Nasze hobby i nasza wizytówka, pamiętajmy, nie? Proszę państwa. E, dobra, świeczkę musimy wziąć na pewno, tak? Mm, co ja chciałem wziąć? Moja skleroza mnie nie boli, naprawdę chyba, wiecie? Elegancko tutaj. Smacza kolejnego? Nie wiem, o czym mówiłem, widzicie? To jest moja skleroza wysokopoziomowa po prostu, najzwyczajniej na świecie. No coś miałem wziąć ogólnie, ale co? Na pewno nie smudge. Sam nie wiem niestety. Co, czy on rzucił coś tutaj właśnie? Jestem niemalże pewien, że tak. To jest niezbyt pocieszające, ponieważ chyba zmienił lokację. Na kantorek, czyżby? Możemy sprawdzić w tym lustrze, nie? Ale to tak raz, dwa tylko. Nie no, pokazuje ciągle piwnicę. Jest to weird duszek, naprawdę. Jest to weird duszek, moi drodzy. Wtepnął sól, spoko.
Akurat kiedy mnie nie było przy tym. Aparat w ogóle trzeba wziąć, bo ja tak, wiecie, tutaj fot nie mogę robić póki co. A krucyfiksa chcieliśmy chyba wziąć sobie. Czy mam krucyfiksa? I drugie pismo ducha, widzicie. A ja nie wiem, czy ja drugie mam postawione, to ja mam, miałem drugie pismo ducha? Bo wiem, że oszczędnie w tą nagrywkę tutaj dzisiaj. Mam, okej, good. A kruca postawiłem już nawet, widzicie? To jest, moi drodzy, skleroza wyższego stopnia. Niestety. Widzicie, jak jest, widzicie, jak jest. Takie to życie. Powiem, że dzisiaj naprawdę bardzo ładna pogoda, jak na niedzielkę, jest mega fajnie. Jest fajna temperatura, z dwadzieścia cztery stopnie, tak idealnie. Lekki, chłodny wiaterek, żyć nie umierać ogólnie, naprawdę fajnie jest. Naprawdę fajna pogódka. Okej, zgasił tom. Dajmy drugie pismo właśnie tutaj w tym range'u. Okej, stepuję w sól, bardzo miło z jego strony. Jednego z rzucimy sobie tutaj, jakbyśmy biegli w razie W. Drugiego weźmy B Q, tak samo razem z tym. Może a Banshee, kto wie, nie? Moi drodzy. Can you write something in the book, please? Tutaj jedna sól, czy to interakcja była jako ten, jako, nie, naruszona sól, naruszona sól. Dobrze, yy, zapalmy to, żeby jeszcze raz może sobie kolega, wiecie, koleżanka mogła zgasić. Jak tu temperatury, co? Can you write something in the book, please? Okej, noise. cztery stopnie. Spoko. Spoko, spoko. Uuu! Jest ultrafiolet, moi drodzy, ale jaja. I didn't expect that to see. Uuu, wow, Hantu Banshee Obake. Ty, to tego się troszkę nie spodziewałem, wam powiem, wow. O kurde, ty gnoju, zrzucił mi kamerę. A e, sprawdźmy to. Zróbmy zdjęcie. Interakcja, tak, ale jajka. Ale i jajka, moi drodzy. Okej, no Orbyksony widać na pierwszy rzut oka, nie? Ogólnie, ultrafiolet. Tylko ciekawe, czy to nie jest ogólnie, moi drodzy, Mimsztor, nie? Tylko wtedy był Spirit Box i Freezing Temps ogólnie, więc... Yy... Trzeba było to sprawdzić tak pewnie, że tak powiem. Sprawdźmy Spirit Boxa jeszcze raz, nie? Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? No tak średnio chyba chcę odpowiadać, co? No dobra, zły nie będę. Can you blow the candle, please? Więcej stópek by się przydało, co? Mi się wydaje. Mamy zdjęcie ducha, żeby questa zrobić? Nie, chyba, nie? Nie, tylko żeby odgonić. Okej, ale po, no, na razie posłuchajmy może trochę tutaj, bo... Nie wiem, czy to był Hantu. Nie słyszałem ogólnie jego speeda trochę, jak zaczął huntować. Wow, okej, well. Ale chyba to nie był Hantu, mi się wydaje, tak szczerze. Nie był wolny ogólnie. Więc ciekawe, czy nie Obake jakiś. Albo ta Banshee. Hello, can you scream for me, please? I'm begging you.
Brakuje nam dwóch fot. Hmm. Mam ochotę pójść po to. The fuck was that? O. Co on dotyka bezpieczniki, czy o co chodzi? Yeah, I heard that. For sure. Poszą oszą. Daj może tutaj mu tego knotka. Mam ochotę pójść po sól, wiecie, żeby po prostu sobie zdjęcia zrobić. Full. I tak nie będzie perfekta już, ale I don't care. Hello? Jak ona ma na imię w ogóle? Danna. Danna Moore, can you speak to me? Hmm. Chyba średnio, co? O, zgasiła świeczkę, bardzo dobrze. Zdjęcie na interaction. Jeszcze raz, najlepiej niech to zrobi i będzie, będziemy w niebie. Can you do it one more time, please? I'm begging, begging you to blow the candle right now. A to chociaż po sól nie będziemy musieli iść, nie? Jakby. Mi się przydało go obserwować, jak będzie huntował przede wszystkim. No bo to będzie łatwe raczej tutaj do zgadnięcia, mam taką nadzieję oczywiście. Że po prostu kolega postanowi, wiecie, yy, najzwyczajniej na świecie yy, shapeshiftować w razie co. Hello? Danna More, are you here even? Can you speak to me? Ani razu jeszcze na parabiotyku nie odpowiedziała, jest to trochę suspicious. Wow. Wow. I fear no man. Proszę mnie tutaj nie straszyć, światło zostanie zapalone i koniec tematu, tak? Hey, Dana Moore, can you speak to me? Can you blow the candle one more time, please? Mhm. Sprawdźmy jeszcze raz ten, żeby nie było, że wiecie, nagle freezing będzie i jest to mimik. No tak, te temperatury mnie trochę, kurde, obawiają, nie? Nie powiem. Ale chyba nie, co? Raczej, raczej takiego trollka byśmy nie dostali na łeb. Oby. I hope so. Hello, Dana Moore. Can you speak? Speak. Fuck. Good boy. Can you throw something? Can you give me a sign or something, bro? Jasność, ciemność, jasność, ciemność, jasność, ciemność. Shit, man. No i co? No i koleżanka jest nagle Resident Sleeper, nie? Ogólnie. Nawet jeszcze parabiotyk mi nie daje nic. O, zgasiła świeczkę, dobrze, chociaż ostatni raz, dziękuję. Teraz mogę wziąć drugiego smaża, tam jest trzeci w razie co. Ej, are you here? Jak na te trzy duchy, to naprawdę dość ogólnie pasywnie gra ten duszek, nie? Powiem szczerze, że dość słabo. Jak mamy Cursed Object? Lustro. Możemy pęknąć też te lustro, nie? W razie co. Zawsze można pęknąć lustereczko, moi drodzy.
Hello. To, to zdjęcie będzie bolało pewnie, bo raczej nam się uda to zrobić, nie? Wiecie co, chyba po prostu czas. One man, one jar, okrutny czar. Trzeba pęknąć lustro w tym przypadku. O, wyłącz. Ale dlaczego wyłączasz bezpieczniki, co? Ja chcę cię widzieć w pełnej okazałości. Koleżanko. Jak shapeshiftujesz. Fuck you. Dziękuję. Tam jest hide spot, tyle wiemy. Dobra. Okrutny czan, one mirror, one jar. Let's... No tak ciemno jest w ogóle, widzicie to? The fuck? Come on, upstairs. Shapeshifcik. Będę do bólu cię obserwował, szmato. To chyba nie jest Obake, wiecie? Hej! No, raczej myślę, że bynajmniej raz Obake by już zmienił posturę, moi drodzy. Więc raczej zostaje nam tylko Banshee. A jak jest to Obake, to się mega zdziwię. Bo naprawdę zawsze jak mamy Obejka, no to zazwyczaj, wiecie, po chwilowej nawet obserwacji on zmienił już ogólnie, zrobił shape, shapeshifta, nie? In the garage. Bo tupta normalnie, totalnie, nie? Więc raczej myślę, że śmiało możemy sobie zaznaczyć Banshee i po prostu stąd spieprzać, mi się wydaje. No szkoda tego zdjęcia niestety, ale eh, wiecie. Na koszmarze nie jest to problem zrobić jakiegoś Perfect Investigate'a według mnie. Także myślę, że śmiało, myślę, można powiedzieć, że to jest Banshee, no bo Hantu na pewno nie. Sami słyszeliśmy, jaki miał movement speed poza range'em swoich Freezing Tempsów. No, jak to będzie Obake, to naprawdę bardzo ładnie ukrył swoją hidden ability. Nie ma co ukrywać, szacuneczek dla niego wtedy w razie co. Także zaraz się przekonamy, moi mili. Czy mam rację, czy Obake nas wydymał w dupę? Mam rację, no i bardzo fajnie, dobra, trochę pieniążków jest.
I've got some jobs ready for you.
Także będę musiał sobie pokupować jakieś tutaj rzeczy, bo jestem biedny, jak widzicie. No i co, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkajcie, o subskrypcji, o komentarzu. A jak jeszcze się nie zapoznaliście z odcinkiem z Apokalipsy, to polecam sobie sprawdzić. Gierka nie trwa długo, a naprawdę myślę, że jest całkiem interesująca. Także dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się albo jutro na odcinkach, moi drodzy, albo jutro na, albo dzisiaj na streamie o dziewiętnastej. Także trzymajcie się, do następnego i pa pa.